Jesteśmy w miejscowości Krępa Górna, to jest gmina Lipsko. Akurat jesteśmy podczas zbioru kombajnowego wiśni Łutówka. Zbiór przeprowadzamy dla ułatwienia w skrzynie typu Kisten. Przy kombajnie pracuje w tej chwili 4 osoby i kierowca, 2 osoby do pilnowania napełniających się skrzyni i kontroli kombajnu, dwóch traktorzystów, którzy na bieżąco odwożą skrzyniopalety. Wiśnia nie była akurat na spadanie pryskana ze względu na to, że różne są warunki atmosferyczne, ale tym kombajnem to nie ma problemu ze zbiorem takiej wiśni nieprzygotowanej do takiego mechanicznego zbioru. Aczkolwiek no, warto poczekać trochę, żeby ona była dojrzała. Poza tym sad jest trochę ekstremalny, ponieważ nie był tak dostosowywany do tego typu zbioru, ponieważ w gospodarstwie użytkowałem wcześniej takie, <laughs> jakby to powiedzieć, starsze maszyny. W 2021 roku kombajn został dowieziony właściwie na sezon, ale ze względu na to, że te wiśnie były po mrozach, no i były bardzo, bardzo mało było owocu. Ale do tego kombajnu też był zamówiony i ciągnik taki mocniejszy, ponieważ dysponowałem w swoim gospodarstwie najmocniejszym ciągnikiem o mocy 75 koni. I tak w tamtym roku była robiona nim właśnie pierwszy zbiór właśnie za pomocą tego ciągnika z tym kombajnem 75 koni. Ale ze względu na to, że wydawało mi się, że jednak troszeczkę ten ciągnik był jakby narażony na takie zduszanie, zdecydowaliśmy się właśnie, żeby zamówić mocniejszy 106 koni ze względu na to, żeby był zapas mocy. I przy tym połączeniu takiego zestawu praktycznie ciągnik o takiej mocy, no bo to jest w zakresie między tym starszym modelem a tym nowszym mamy 100 Nm więcej, także tutaj jest ten istotny właśnie moment obrotowy, ponieważ ciągnik tutaj praktycznie tej mocy nie czuje już tego obciążenia. On normalnie może jak w jakiejś normalnej pracy na normalnych obrotach ekonomicznych pracować, a w zupełności wydatek oleju wystarcza, żeby tam obsłużyć wszystkie te urządzenia, które są w tym kombajnie, czyli dwie taśmy, dwa wentylatory, no i dwa otrząsacze, bo tu wszystko jest podwójne. No, w normalnych było to wszystko pojedyncze, a tu jednak jest dwa razy więcej tych odbiorników, które no jednak potrzebują tą moc.
Także tu jestem zadowolony właśnie z tego wyboru. Ciągnik pracuje sobie elastycznie, normalnie, nie na jakichś wyżyłowanych obrotach, nie zduszony, praktycznie no, nie czuję tego. Jeździmy z prędkością od 0,4 km na godzinę, gdy są jakieś takie bardziej, takie mocniejsze drzewa, a gdy jakieś drzewka są delikatniejsze, no to wtedy zwiększam prędkość tak do prawie 1 km, 0,9 nawet. A w tamtym roku, gdy nie było wiśni, to spokojnie taki 500-metrowy rządek w 20 minut przejeżdżaliśmy, ponieważ no, było bardzo mało wiśni i to była prędkość rzędu jakieś 1,5 km na godzinę. I wtedy, no też tak jak jest na przykład taka sytuacja, że jest sad po przymrozkach, no to też nikt tego nie będzie, żeby stawać przy każdym drzewie, tej plandeki rozciągać, bo to też dużo czasu i energii kosztuje i też nie wiadomo, czy ktoś chce to przerywać, nie chce, a no tym kombajnem no to można sobie włączyć ten bieg, jechać non-stop, włożyć dwa baksy i normalnie jedziemy i nawet tam nikogo nie musi być wtedy.